Witajcie! Zaczynamy podsumowanie dnia w ESKA T V News. Ja nazywam się Igor Nurczyński i serdecznie Was zapraszam.
ESKA T V News.
Powrót Shakiry. Kolumbijska gwiazda intensywnie promuje swoją pierwszą od pięciu lat anglojęzyczną płytę. Kilka dni temu w sieci ukazał się singiel Empire, który jest już trzecią odsłoną imiennego krążka wokalistki. Album, na którym znajdzie się jedenaście premierowych kawałków, ma pojawić się w sprzedaży już dwudziestego pierwszego marca. Eurowizja dwa tysiące czternaście. Polska wraca na Eurowizję. Nasz kraj reprezentować będą twórcy jednego z największych hitów ubiegłego roku, Cleo i Donatan. Utwór My Słowianie Polacy wykonają ósmego maja w Kopenhadze podczas drugiego półfinału konkursu, w którym rywalizować będą z reprezentantami Austrii, San Marino oraz Węgier. A teraz zobaczycie, jak powstawała najnudniejsza książka na świecie. Miejsce: samolot. Tytuł slash autor zmęczony, ale bardzo pracowity. I to się nazywa łączenie przyjemnego z pożytecznym.
ESKA T V News.
Sean Paul promuje płytę. Jamajski wokalista opublikował w sieci teledysk do kawałka Want Them All z gościnnym udziałem dancehallowego piosenkarza Konshens'a. Klip promuje najnowszy krążek Seana Paula zatytułowany Full Frequency, na którym znajdują się między innymi duety z Nicki Minaj, Juicy J oraz Damianem Marleyem.
Shake that girl and then start shimmy. Shake that girl and then start shimmy. All of the girls on the earth, them a for me. So shake that girl and then start shimmy. I want them all. Give me the girl them when no out for work it. Give me them all. Jump up, up, up and move your body, diddy. I want them all. Give me the girl them when no out for twerk it. Give me them all.
A T B dla ESKA T V News. Andre Tannenberg po raz kolejny odwiedził nasz kraj, a tym razem za sprawą swojego najnowszego albumu pod tytułem Kontakt. W specjalnym wywiadzie dla ESKA T V D J opowiedział nam, czym ta płyta różni się od poprzednich. Zobaczcie kolejną część rozmowy.
You know, I, I don't do an album uh, to that it's better than the albums before. It's, it's just a developing, you know, and um, I think it's, it's hard to talk about the music. What I wanted on this album was um, I wanted to uh, change the style again a little bit. I wanted to present new voices, and I did it with uh, Boss and Swan. I worked with uh, Stan Four. I worked with Jess on this album. I was really happy about that. I worked with Jan Janzoon again. Um, there was a lot of there are a lot of uh, good collaborations on it, and I hope the people uh, noticed that the, the sound changed, but it's still A T B, because this is the most important part of my studio life, uh, that the, the original sound of A T B never get lost. And but you have to, you know, the thing is, you can't do the same than on the other albums. So you have to do some new sound, but you still uh, need your identity. And that's a hard job. And I, I think I, I uh, again got it on this album.
Bohaterowie amerykańskiego serialu Family Guy mówią głosami aż dziewięciu osób, w tym tu ciekawostka Mili Kunis. Tymczasem najlepsi naśladowcy potrafią wcielić się w każdą z nich, a do tego jeszcze śpiewać. Na przykład najnowszy hit Eminema i Rihanny.
You think I'm crazy? You think I'm crazy, don't you?
He does.
Look at you there.
Oh boy.
Yes, you do.
I wanted the fame but not the cover of Newsweek. Oh well, guess beggars can't be choosy.
Wanted to receive attention for my music.
I wanted to be left alone in public, excuse me.
For wanting my cake and eat it too. Wanting it both ways. Fame may be a balloon 'cause my ego inflated.
When I blew C, it was confusing, 'cause all I wanted to do was be the Bruce Lee of Loose Leaf.
Nagrał też Timber, Lordi czy Talk Dirty Jasona Derulo i spokojnie mógłby brać czasem zastępstwa Family Guy'u.
ESKA T V News.
Kolejna gwiazda Orange Warsaw Festival. Jak ogłosili organizatorzy, do line-upu festiwalu dołączyła indie rockowa grupa The Kooks. Szkoci wystąpią drugiego dnia imprezy, tuż przed koncertem Florence and the Machine. Orange Warsaw Festival rozpocznie się w tym roku trzynastego czerwca i po raz pierwszy potrwa aż trzy dni. Sam Smith na szczycie. Jury konkursu B B C Sound nie myli się. Sam Smith, który kilka miesięcy temu otrzymał tytuł najbardziej obiecującego artysty dwa tysiące czternastego roku, zadebiutował właśnie na pierwszym miejscu brytyjskiej listy sprzedażowej. Szczyt zestawienia zdobył jego singiel Money on My Mind, który zapowiada pierwszy album wokalisty. Krążek In the Lonely Hour ma ukazać się dwudziestego szóstego maja. Rosjanie po raz kolejny udowadniają, że w ich kraju coś chyba jest w powietrzu. Oto kierowca zepsutego samochodu, który postanowił nie czekać na pomoc drogową. Zamiast tego postanowił swoje auto holować. Pomysł dobry, wykonanie zresztą zobaczcie sami.
Крепче мотай.
Не успеет.
Давай, ну уже, уже хочется, чтобы у него все получилось.
Давай, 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 давай.
Ну.
И?
Та-дам!
Поехали.
Spokojnie, przecież to przystanek, z pierwszym się nie udało, za chwilę będzie następny.
S K T V News.
Kids' Choice Awards. Poznaliśmy artystów nominowanych do nagród, które przyznawane są przez najmłodszych. Szanse na zdobycie tytułu ulubieńca dzieci mają takie gwiazdy jak One Direction, Selena Gomez czy Bruno Mars. Za to wśród polskich wykonawców znaleźli się Dawid Kwiatkowski, Ewa Farna, Kamil Bednarek oraz Margaret. Na swoich faworytów można głosować w internecie, a wyniki zostaną ogłoszone już dwudziestego dziewiątego marca. Marta Podulka dla Young Stars Festival. W sieci ukazał się kolejny singiel promujący imprezę. Tym razem autorem jest młoda wokalistka Marta Podulka, która zaprezentowała kawałek zatytułowany Mocna. Utwór debiutująca gwiazda zaśpiewa na żywo dwudziestego szóstego kwietnia w Poznaniu na scenie Young Stars Festival. Oprócz niej wystąpią także między innymi Dawid Kwiatkowski, Jula, Filip Metler oraz Natalia Schroeder. Rolkarze w odróżnieniu od deskorolkowców na zimę muszą narzekać. Gdy tamci robią triki na snowboardach, im pozostają tylko nudne łyżwy. No chyba że lodowisko dałoby się zamienić na skatepark i w końcu się udało. Nawiązując do naszych olimpijskich problemów, a my nie mamy nawet krytego łyżwiarskiego skateparku.
S K T V News.
Urodzinowy prezent Justina Biebera. Na tydzień przed dwudziestymi urodzinami wokalisty jego teledysk do kawałka Baby przekroczył miliard wyświetleń na YouTubie. Wideo dogoniło w końcu klip Psy'a do przeboju Gangnam Style, który jako pierwszy zanotował ponad miliard odtworzeń. Jak się okazało, ten niespodziewany wynik miał być prezentem urodzinowym od fanów. Clyde w Polsce, twórca hitów Sexy Papi i Mamacita Buena, przy okazji kolejnych występów w naszym kraju odwiedził również studio S K T V i opowiedział nam o swoich najbliższych planach. Oto kolejna część specjalnego wywiadu.
My plans for the future is to make new music, uh, To, to travel around the world, uh, making and singing my music, to meet my fans in each place and uh, every place that I'm going. And um, uh, I think uh, that music is my ticket, you know, for traveling the world. For the future, I think uh, I'm gonna travel a lot in Poland again, because I love this place. I love this. Uh, I, I love my fans in Poland, of course, and uh, Spain, Turkey, Albania, uh, Europe especially, and uh, I don't know, with uh, I think in many places.
Czas na trochę sztuki, choć raczej nietypowej. Rzadko pokazujemy wam rzeźby, ale tym razem naprawdę warto. Dzieła Erika Aberga to po prostu drewniane kostki. Kostki, które robią tak. Nie wiem, jak on to zrobił albo do czego może się to przydać, ale po prostu wygląda świetnie. To było podsumowanie dnia w ESKA T V News. Igor Nurczyński. Dziękuję. Do zobaczenia.
ESKA T V News.